Dzień dobry, dzień dobry. Zobacz, jakie mamy piękne słońce, piękny dzień, piękne miejsce znalazłam. Naszukałam się go długo, ale mam. Co zrobimy z takim pięknym dniem? To co, może zaczniemy od rozruchu porannego, od rozbudzenia ciała, a potem wszystkie plany to już same pójdą. Zapraszam. Mamy taśmę, zaczynamy z taśmą. Szukam takiego miejsca, żeby cień troszkę padał na twarz. Zacznij i powoli koła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Odkręć i w drugą. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Poszło. Jeden bark, drugi bark, trzeci bark, 4, 3, 2, 1 i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zostań. Taśma z tyłu masz do jednej strony, do drugiej strony. Zatrzymuj na kości ogonowej łapkę. 3, 4, 6, 7, 8. Ok, trzymaj barki. Kolano po skosie, kolano po skosie, do boku, do boku. 3, 4, 5, 6, 7. Uwaga, długa noga wysoko. I raz, i dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Trzymaj, trzymaj. Uwaga, barki przód, barki tył. Podejdę, żebyś zobaczyła, jak mi dobrze idzie. Barki przód, barki tył. Dzisiaj mam taką koszulkę, że trochę te ruchy giną. 7, 8. Uwaga, pochyl. Zobacz, co ja robię. Proste plecy. Napnij, napnij, napnij. 4, 3, 2, 1. Góra, góra, góra. 4, 3, 2, 1. Puszczamy. I znowu barki. Tył, tył, tył i do przodu. Przód, przód, przód. Rozluźnij. Broda w dole. I na jedną, i na drugą. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Taśma szeroko. Jeżeli masz się o co w domu oprzeć, a mam nadzieję, że też wychodzisz ze mną, bierzesz ze sobą telefon i ćwiczysz. I dół, <clears throat> i dół. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Koło, koło. 4, 3, 2, 1. Zmień nogę na nową.
I pulsujemy w dół. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kółka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puszczamy. Rozluźnij nogi, rozluźnij nogi. Zobacz, co się dzieje. Możesz ćwiczyć na pojedynczej taśmie. Góra, dół, góra, dół. 4. Jak masz zawroty głowy, boli szyja, nie rób tego ćwiczenia, albo rób do momentu, kiedy to się dzieje, do granicy bólu i zostań. Napnij, napnij, napnij. 4, 3, 2, 1. Uwaga, kolano, góra, kolano, góra. 3, 4, 5, 6, 7 i po skosie. I dołóż skos, dołóż skos. 3, 4, 5, 6, 7. Prosta noga i wysoko, i wysoko. 3, 4, 7, 8. Rozluźnij ciało, barki, barki, barki do przodu. Raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ściągnij. Mamy to. Taśma znowu jest z tyłu. Trzymasz, napinasz. 2, 3, 4, 6, 7, 8. Muszę się przesunąć, bo mi strasznie w głowę słońce świeci. Przenieś i to samo. Napnij, napnij. 5, 6, 7, 8. Wracamy. Taśma wraca do boku i uwaga, góra, dół, góra, dół. Uważaj, żeby ci nie przyblokowało barku albo szyi. I zmiana łapy. To samo góra, góra, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puszczamy. Ściągnij, druga tura. Kolano, góra, kolano, góra. 3. Możesz nawet iść z tym ruchem. 2, 3, 4 i tył. Jak masz możliwość, przemieszczaj się przód, tył i jeszcze przód. I raz, i 2, 3 i do tyłu. I raz, 2, 3. Puszczamy. Rozluźnij, rozluźnij, rozluźnij. Odkładamy taśmę. Dziękuję Ci bardzo. Wracamy bez niczego. Zobacz, co się dzieje z stopami. Nisko. I pięty, góra, pięty, góra. Pracujemy na silne wiązadła w stopach, żeby nam stopy nie osiadały.
Nie robiły się płaskie od spodu. Super, rozluźniamy, rozluźniamy. Miednicę trzymasz, miednica do boku, do boku, a ty oporujesz. Nie puszczasz, nie puszczasz. 4, 3, 2, 1 i w drugą. Raz, nie puść, nie puść. Siła idzie spod łopatki. 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Łapy, kółka. Raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Złóż u góry, pociągnij. Noga z przodu złożona, wytrzymaj. Wdech, wyżej łapki i z wydechem w dół. Wdech i w dół. Wdech i w dół. Zmień łapy, zmień nogę. Jak masz problem z równowagą, to albo się oprzyj o mebel, albo jeżeli jesteś na dworzu, o drzewo, albo o mur jakiegoś budynku. Uwaga, wdech i wydech. Mocno wdech i wydech. Jeszcze wdech i wydech. Rozluźniamy. Bark, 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 szeroko nogi. Zablokuj, przenieś, przenieś. Czujesz, jak ciągnie pośladek, jak rozciągasz. 5, jak wzmacniasz kolana. 7, 8. Uwaga, ruch łapy. Otwórz się na nowości. Patrzymy daleko za siebie. 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Ściągnij łapki. Koło tył, trzymaj brzuchem. 4, 3, 2 i do przodu. Raz, 2, 3, 4. Uwaga, głowa za ręką, głowa za ręką. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puść bark. Uwaga, dołącz nogi. Bark do ucha, bark do ucha. Pracują kolana. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i druga tura. Otwieramy, patrzymy daleko po horyzont. Po co patrzymy daleko po horyzont? Nie patrzymy pod nogi, na swoje palce od butów, no tak, tylko daleko, po to, żeby otworzyć swoje horyzonty. Barki do tyłu, ściągnij, ściągnij. Żeby myśleć, że to wszystko po drodze do horyzontu można osiągnąć. 7, tylko trzeba chcieć. Jeżeli wyrazisz takie pragnienie, to zrealizujesz. Wyprostuj, dół broda, dół broda i rozluźniamy. Miłego dnia Ci życzę. Patrz daleko po horyzont. Do zobaczenia.